Witam Was wszystkich w kolejnym odcinku. Widać mnie? Dobrze? Tak? STUSEN CAT. Jestem Julka. Julka, Julka, Julka.
Cześć! Dzisiaj będziemy
Pokazywać muszelki, marionetki, może bransoletki i może ubrania.
Nie. Będziemy tylko może...
Dobra, a potem się zdecydujemy. Teraz muszelki. Julia, powiedz, z jakiego kraju co jest i co jest fajne.
Ten koralowiec jest z Dominikany.
Ale ładnie. A piaseczek z Dominikany gdzie jest?
Tak, ten.
To tutaj mamy piaseczek z Dominikany. O, ale fajnie się go dotyka. Tu, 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 tu. Do kamery. <laughs> Niedługo będę miała statyw, więc będzie prościej. A mogę... Gdzieś tutaj to leci w tle.
Ten jest... Ta muszelka jest
Z czego? <laughs> Przerwa. To jest z Turcji.
z Turcji, o ten.
Takie. I jeszcze to wszystko, ten piaseczek.
Nie, piasek akurat nie jest. Piasek jest z Malediwów.
Malediwy albo Malediwy. <laughs> Tak.
Maldiwów, no.
Dobra, to coś tam, coś tam. Patrzcie, jakie kaktusiki. Patrzcie, to jest taki mały kaktus.
Takie kaktusiki są. Tu.
Ale perła, naprawdę? To jest perła?
Zostaw. Tam był ślimaczek podwodny.
Okej, to nie moja wina.
Ta muszelka jest z Francji.
Zaczekaj, weź tutaj do kamery skieruj, o.
Jest z Francji, o ta.
Okej, a te, to.
Teraz tak.
A tu jest piasek w ogóle jakiś? Nie.
Nie, tu nie ma.
A te muszle są z czego?
Teraz tak. To jest z naszego polskiego morza.
Mhm. Ta muszeleczka.
Ta muszelka, ona jest też z...
Polskiego morza.
Nie, ona jest też z Dominikany.
A ta jest z Dominikany?
Nie, ta nie. Ta jest też z tego.
To z czego? Z czego?
No,
Zaczekajcie. Ta muszelka jest z czego?
ta?
Mhm. Czerwona.
Ta?
No.
To ona jest z Francji.
Ta. Wielka, ale fajna. Ale... Halo? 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 Jest szumienie morza? Jest.
Ej, jest ciekawe, czy kamera będzie słyszeć.
Nie.
Nie, pewnie nie. A to jest z czego muszla?
Okej, bo jeszcze może tam wydobyję coś.
Z czego to jest muszla?
Tak?
Mhm.
Nie wiem. Ona była u nas w łazience.
<laughs> Dobra. A to? To co, ale tylko ładno. Ej, ale genialna muszla, nie ta? Nie ta?
Tak?
Nie. Ale piękna.
Ten mały dziumdziulek, to on się znajduje z Dominikany powinien się znajdować.
Okej, moja koleżanka Zosia mi coś napisała. Kokardkę. Dobra, więc tak, przejdźmy do Mario. Tak? Tak, bawimy się teraz. O, ale słodki mi. Niu, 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 niu.
No ja tu mam. To jest pozytywka z
Ale ładne kamienie ma w sobie. O, takie kamyczki.
taką muzyczkę oddaję od siebie.
Takie konie. A jakie to jest w ogóle, jaki kraj?
Kraj produkcji to Francja.
Dobrze.
Z Francji taka.
I idziemy po następną. Mogę nagrywać jeszcze 15. Mogę nagrywać. O, Julia, pokaż tą maskę i te motyle. A to ja jej kupiłam w Home and You.
Na urodziny.
Na urodziny jej kupiłam takiego pan, bo ona lubi takie rzeczy. Takie ze śniegiem, ona to zbiera, widzicie? To jej kupiłam w Home and You, naszym chyba w tym, jak ten się sklep nazywał? Nie Stary Browar, tylko ten, nie City Center, tylko ten, gdzie są takie kolorowe <laughs> Nie, zapomniałam, że się nazywa. Co to jest?
Moja pozytywka. Jak była mała, to dostawałam co urodziny taką pozytywkę.
Ale ładna, słodka.
Teraz moją
A to pokaż podkowy, pokaż te motylki, pokaż tam tą maskę, co jest na górze, co kupowaliśmy jej ten.
maskę nie pokażę.
Julia, pokaż, to będzie super.
Tą dostałam już na moje szóste lub piąte urodziny.
To jest... Tylko masz dużo.
Czekaj, poczekaj, czekaj.
Ale ładna.
Się rusza. Czekaj.
Przerwa. To jest podkowa, którą jak byliśmy na wycieczce szkolnej, Julia wygrała za pierwsze miejsce.
Wygrałam złotą.
Złotą za pierwsze miejsce rzut podkową. Teraz motyle. Te motyle. Skąd je dostałaś, gdzie ją kupiłaś? Wszystko.
Polski byłam w takim, gdzie były różne motyle. Wszystkie gatunki. Ja wybrałam akurat sobie ten. Jeszcze jeden, zaraz pokażemy.
Ale śliczny, piękny.
No, to są żywe motyle, ale zabijane.
One tak, niespecjalnie, jak one są chore albo umierają, to biorą, tak kładą i
Jest specjalnie zabijają? Ale jest taki duży, nie?
no.
Duży.
Teraz pokażę takiego już maluszka. Takiego.
Ta, ta, ta. A ja w tym czasie mogę luknąć na bransoletki.
I takiego.
Patrzcie, jaka ładna, jaki ładny.
I takiego.
Patrzcie, jaki też są ładne. Zaczekajcie, bo światło się strasznie odbija. O, ale on jest taki włochaty tutaj, widzicie? Taki włochaty, ale ładny jest jeszcze. Bardzo ładny.
No.
Teraz pokażemy maskę. Maskę, bo my byliśmy razem
Proszę.
we Włoszech. Najpierw byliśmy w Chorwacji, potem pojechaliśmy sobie do Włoch.
Nie, pierw byłyśmy w Czechach.
Najpierw byliśmy w Czechach, potem byliśmy w Chorwacji, od razu w tym całym rzecz, a potem w Włoszech i Julia miała sama jechać do tych Włoszech, ale ja stwierdziłam, że też pojadę, oczywiście. I tam byliśmy we Włoszech, byliśmy w Wenecji i jeździliśmy takimi łódkami i
Ja dostałam białą, Maja dostała...
Julia dostała białą. Przejrzymy od góry. Tak się prezentuje, tak. Od góry z tymi piórami. To jest taki znaczek śliczny, tak jak królowa śniegu. Julia wygląda jak królowa śniegu. Fajny jest ten nosek, podoba mi się.
Ja miałam białą, Maja miała niebieską, a nasza, która była kiedyś naszą najlepszą, dostała nas czerwoną.
Tak, bo jestem królową wody, a Julia królową śniegu. Nasza koleżanka miała czerwoną. Dobra, i taka ładna maseczka.
Taka maska. Trzymałam w takim sznurku.
Tak, Julia, musimy kończyć. Tak, jeszcze może szybko pokażemy rzeczy.
Tuż.
Bransoletki, tak tylko przejrzyjmy sobie, ale ładne, ładne, ładne.
W następnym odcinku opowiemy o tych bransoletkach, jeśli zdążymy.
Tak, ja sobie takie tylko je przekażę. O tutaj opowiemy o Julii rzeczach.
Dobra. No, bye bye.
To lajkujcie, subskrybujcie i pa pa!
Subskrybujcie i łapki w górę!
No, mówię, że lajkujcie, pa.
Bye bye.